Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o egipskich imionach dla kotów. Egipt to kraj o bogatej historii i kulturze, a koty odgrywały w nim ważną rolę. Były czczone jako święte zwierzęta i wierzono, że przynoszą szczęście. W tym filmie przedstawię Wam kilka popularnych egipskich imion dla kotów, a także ich znaczenie. Dowiecie się również, jak wybrać odpowiednie imię dla swojego futrzanego przyjaciela. Zapraszam do oglądania. W starożytnym Egipcie koty były czczone jako święte zwierzęta. Uważano je za wcielenia bogini Bastet, która uosabiała domowe ognisko, płodność i ochronę. Koty były otaczane czcią i szacunkiem, a ich śmierć opłakiwano jak członków rodziny. Współczesne koty egipskie, znane jako mał egipskie, są smukłymi, eleganckimi zwierzętami o krótkiej sierści w charakterystyczne cetki. Ich przodkowie byli prawdopodobnie kotami udomowionymi przez starożytnych Egipcjan. Mał egipskie są inteligentne, aktywne i lojalne, a ich niezwykły wygląd i temperament sprawiają, że są popularnymi zwierzętami domowymi na całym świecie. Jeśli jesteś szczęśliwym opiekunem kotki i szukasz dla niej oryginalnego imienia, warto zwrócić uwagę na bogactwo egipskich imion. Te imiona nawiązują do bogów, bogin, królowych i faraonów, a każde z nich ma swoje unikalne znaczenie. Kilka przykładów egipskich imion dla kotek: Bastet, bogini kotów, domowego ogniska i płodności. Isis, bogini magii, uzdrowienia i macierzyństwa. Hafer, bogini miłości, piękna i radości. Nefertiti, królową Egiptu, znana ze swojej urody i inteligencji. Kleopatra, ostatnia królową Egiptu, słynąca ze swojej mądrości i ambicji. Egipskie boginie były potężnymi i szanowanymi postaciami, a ich imiona niosą ze sobą pozytywną energię i symbolik. Oto kilka przykładów imion egipskich bogin, które doskonale nadają się dla kotek. Bastet oznacza ta, która chroni. Isis oznacza tron. Hafer oznacza dom Horusa. Maat oznacza prawda i sprawiedliwość. Sekhmet oznacza potężna. Wybierając imię dla swojej kotki, warto zastanowić się nad jej osobowością i charakterem. Imię powinno odzwierciedlać jej unikalne cechy i być dla niej źródłem dumy. W starożytnym Egipcie królowe odgrywały ważną rolę w życiu społecznym i politycznym. Ich imiona często nawiązywały do bogów, bogin, a także cech charakteru.
Oto kilka przykładów imion dla kotek inspirowanych egipskimi królowymi. Kleopatra. To imię kojarzy się z ostatnia władczynia Egiptu. Znana ze swojej inteligencji, urody i ambicji. Nefertiti. Imię tej królowej oznacza piękna kobieta i jest idealne dla kotki o eleganckim wyglądzie. Hatshepsut. Ta królową była jedna z najpotężniejszych władczyn Egiptu. Jej imię oznacza najznakomitsza z kobiet. Teje, żona faraona Amenhotepa III, znana ze swojej mądrości i wpływu na męża. Merytneit. Imię tej królowej oznacza umiłowana przez Neit, boginię wojny i łowów. Egipskie imiona dla kocurów często nawiązywały do bogów, faraonów lub zwierząt. Oto kilka przykładów. Ra, Bóg Słońca, Stwórca świata i władca nieba. Ozyrys, Bóg odrodzenia, władca podziemi i sędzia zmarłych. Anubis, Bóg śmierci, opiekun zmarłych i przewodnik dusz. Horus, Bóg nieba, wojny i faraonów. Bastet, bogini kotów, domowego ogniska i płodności. Tutmozis, imię kilku faraonów, oznacza narodzony przez Boga Touta. Ramzes, imię wielu faraonów, oznacza syn Boga Ra. Sfinks, mityczne stworzenie z ciałem lwa i głowa człowieka, symbol mądrości i tajemnicy. Bogowie i boginie odgrywali ważną rolę w życiu Egipcjan. Ich imiona często nawiązywały do ich mocy, atrybutów lub funkcji. Oto kilka przykładów imion egipskich bogów, które można nadać kotu. Eman, bóg słońca, powietrza i stworzenia. Ptah, bóg stworzenia, rzemiosła i sztuki. Geb, bóg ziemi i płodności. Nut, bogini nieba i gwiazd. Tefnut, bogini wilgoci, deszczu i rosy. Sztech, bogini wojny i zemsty. Bastet, bogini kotów, domowego ogniska i płodności. Anubis, bóg śmierci, opiekun zmarłych i przewodnik dusz. Toth, bóg mądrości, pisma i magii. Wybór imienia dla kota to ważna decyzja. Imię powinno być nie tylko ładne, ale także pasować do osobowości i wyglądu kota. Egipskie imiona są pełne historii i symboliki, co czyni je idealnym wyborem dla każdego miłośnika kotów.